W końcu się doczekaliście najlepszej serii na moim kanale. Czyli drugi odcinek serii z pick-upa. Wiem, że drugie... Wiem, że trochę długo nie było pick-upa. Tak. Ja wiem, że nie było tak długo. Ale dobra, przechodząc do samego filmu. Słuchajcie, ja grałem trochę w pick-upa. Oh shit! To jest mega głośne. Ja grałem trochę w pick-upa. I trochę tu rzeczy wymieniałem. Kupiłem nowe to. Tak, kupiłem nowe to. Właśnie. Chcę to wymienić. Sorry, że grałem poza odcinkiem. A ta seria jest najlepszą serią, bo miała ponad 45 wyświetleń. Dzisiaj będzie pierwszy jakiś montaż. Dobra. Dobra. Nie no, patrzcie, jaką mamy furę. Fantastyczna, nie? To sobie możemy wywalić. Patrzcie, jaką teraz mamy furę. Ta, to jest nasza fura. Nie no, dzisiaj sobie lecimy. Nie wiem, czy nie jest trochę za głośno. Nie no, dobra, ściszę. Wiem. Jakbyście nie słyszeli, to się nie dziwcie, bo że ja się drę tak do mikrofonu. O, jedziemy, jak ja tym dawno nie jechałem. Ja w to nie grałem w ogóle teraz. W to grałem z miesiąc temu. Ja ostatnio sobie tak patrzę na YouTube'a, odcinek z pick-upa, nie? Patrzę 45 wyświetleń, myślę pła, nie? A to takie o 45 wyświetleń. Więc no. Lol trochę. Nieważne. Klikłem coś, my jedziemy sobie od razu do pracy. Od razu.
Odcinek będzie mieć 10 minut. Bo dzisiaj mi się nie chce wyjątkowo nagrywać. A dwójkę muszę wbić. Szkoda, że to nie można mieć manualnego. No tego. No skrzyni biegów. Fajnie by było. Dobra. Zresztą niedługo wleci odcinek z Patrykiem. Tak, wiem, że jesteście zdziwieni, że Patryk wraca na YouTube'a. Wiem, że jesteście zdziwieni. Ale po prostu będziemy Ała! Będziemy nagrywali z nim nowo. A no tak. A no tak, zapomniałem, że mam na biegu. Jak głupi, no tak. Dobra, zresztą. Ostatnio się stała taka niefajna sytuacja. Powiedziałem wam to w tamtym odcinku, który był z YouTubers Live. Że zbanowali mi konto. Pow mój brat chce loda. Dobra, nieważne. <clears throat> Take order. Musimy zapłacić za to. Ja trochę wydałem pieniędzy, bo dużo tych pieniędzy dosłownie nie mamy. Tu, bo ja, żeby zrobić edita, muszę. No, nieważne. Tylko jedną butelkę dostaliśmy, jaka bieda. Dobra, nieważne. A czemu ty nie wnikajcie? Postanowił olej wbić. Dobra. Jak ten edit mi nie zadziała, to ja ole tą grę. Żeby nie przekląć, powiedziałem przemiennik albo co tam jest. Hmm? Dostałem 3 powiadomienia z TikToka. Rozumiecie to? Poczekajcie, aż muszę zobaczyć jakie. A myślałem, że mój idol coś do mnie wysłał. Nie, no dobra. Zrobił to, ale na chwilę. No dobra, nieważne. Nie wnikajcie, o czym ja tu mówię. Sorry, nos mnie swędzi. Ja pierdolę. Dobra, proszę nie wnikać, co ja tu robię. Bo ja naprawdę jestem upośledzony w niektórych rzeczach.
Am, am. Dobra, nie wnikać. Lecimy. Tu, tu, trzy, musimy do domu się wrócić i oczywiście dzisiaj, jak starczy nam hajsu, to pojedziemy tam i weźmiemy sobie freestówkę i przemalujemy sobie auto. Tak dobrze mówię. Ten edit był tylko na początku, bo nie chce mi się już dalej. No dobra, nie, lepiej żebyście nie wiedzieli, co robię, jak będę robić edity. To jest tak ułomne. Kurde, bardziej niż... Dobra, nieważne, chciałem coś o Patryku powiedzieć, ale lepiej nie, bo jeszcze zobaczę ten film i powie: no, zrobi rage'a. No, czemu ja nie zmieniam biegu? A gdzie ja motorynkę zostawiłem? No właśnie, oto jest pytanie. O fuck! Ale przybombałem. Bierzemy butelkę Watera. Woterek Junior, nie pytajcie o co mi chodzi, wcale mi nie chodzi o Patryka. Nieważne. Ile ja zarobiłem? Poczekajcie. 30, 40. Zrobiłem 25 zł. To się na pewno nie opłaca. Ale jedziemy sobie jeszcze. Dobra. Idziemy sobie jeszcze przemamować auto. Przemamować. A mowa. A gdzie? Dobra, nie wnikajcie. Jestem tak upośledzony, że ja nie umiem liczyć do dwóch. Cztery. No i właśnie o to mi chodzi. Ała, ale mi zimno. To znaczy zimno nie boli, nie? Ale wiecie, o co chodzi. To znaczy nie wiecie. Dobra, nieważne. Jest taki smutny, uważam się za youtubera. Ale nim nie jestem. Każdy mi mówi, że mam przestać nagrywać. Jest cringe'owe. No dobra, zgodzę się z nimi. Mam 45 wyświetleń pod filmie z tego auta, gdzie jeżdżę głupim autem i dostarczam picia. No nie najgorzej, czemu to tak wali. I oczywiście jutro możliwe, że będzie... Ale mi zimno. Odcinek z tego, z Jububels Live. Jububels Live. Jak mnie dawno nie było na tej drodze. Dzisiaj już nie będzie problemów z mikrofonem, bo nie jest takim debilem, że nie powiedziałem tego dy na początku. Więc Od razu po odcinku idę na dwór, bo czemu by nie? Dobra, jedziemy sobie zjeść. Zjeść takie śniadanko pyszne, taką jajecznicę. Taką pyszną jajecznicę. Aż mi w brzuchu zaburczało. Dobra, nieważne. Kurde. Bo. Pickup. To jest podróba moje letnie auto. Maj. Moje? Maj moje. I'm speak English. Poczekajcie, dobrze jadę? Tak, dobrze jadę. Ty, gdzie ja jadę? Nie tam, miałem sobie przefarbować auto. Znaczy co? Teraz tam mam jechać. Możecie mnie teraz nie słyszysz dobrze, bo jestem tak upośledzony. Jak będzie trzeba oglądać reklamy, to ja oglądnę chętnie. Tylko mogę oglądać 10 reklam tylko dlatego, żeby to gówno tak nie wyglądało jak gówno. Bo to serio wygląda jak gówno. Nie no, to nie jest gówno, to jest auto, nie? Ale to wygląda jak to co wychodzi tylnym wyjściem. Ja i moje pociski. A nie ma radia. A mi zimno faktycznie, ty kurde, stary w piecu nie napalił. Mam nadzieję, że dobrze mnie słychać, bo ja się drę całą mordą. Nie drę się. Nie gaśnij! Dobra, gaśnij. Mam nadzieję, że to nie jest drogie, chyba z 600 dolarów tylko. Ile? Dobra. Żartowałem. Nie będę marnować 1000 dolców na to, żeby zrobić, żeby to gówno normalnie jeździło. No właśnie o to mi chodzi. Co ci w dupie niedobrze? No. Aż muszę sprawdzić. No, actions. Czy w silniku nie ma mało tego. Tego, no. Oliwu. Mało jest na pewno. No pełne jest! A paliwo? A no chyba, że czegoś nie ma, jakiejś rurki. Nie, wszystko jest. O co może chodzić? No wiem, o co chodzi.
Dobra, to zrobimy to tak. Ty, ten, nie to. No, ten, ten. Order fuel to. To ja sobie chętnie oglądnę reklamę. Dobra. Skończyła nam się reklama. Gówno mogę zrobić. Dobra, jest. To stówkę dam dopłacę, no to ja sobie kupię, no. Jeszcze mam reklamę oglądać.
Połączona ze światem. Inspirująca. Nowa Kia Ceed już w salonach.
O, to jest nasze auto. Sprzedają je. Ty kurde, rozwaliłem se do nagrywki, nawet gorzej. Co ja zrobiłem właśnie? Nie mogłem tego zrobić, to nie ma prawa. No fuck, co zrobiłem? He. Mógłbym to jeszcze raz zrobić i to zrobiłem. Jestem takim debilem. No co ja robię? Dobra. Już wszystko jest. Paliwo jest. Zapomniałem o masce. Sorry, po prostu zbugowałem wszystko i nie mogłem nic zrobić. Nie no, po prostu się nie da w tej grze coś zrobić. Zgaśnij. I ty głównie złomie najgorszy. Odpal ponownie. Nie, dobra, słuchajcie, ja to kończę ten film, bo on jest upośledzony, tak jak cały ja. Auto się rozjechało, załatwimy się w tym w kolejnym odcinku. My sobie idziemy.